Okropnie wyglądamy no w tym świetle.
Dlaczego? No to, ale słuchaj, bo mówisz, że ci przeszkadza, że jakiś odgłos Eminem.
No okropnie, daj spokój. No to chodźmy.
50 lat, młodo wygląda, gdzie chcesz?
Tak, Eminem? Ja mam wrażenie, że bardziej jakiś youtuber.
No, zobacz blond.
Nie? Z tymi głosami, tak, ten styl.
Nie, zajebiście wyglądasz. Zobacz, ja sobie już nie mogę zrobić.
No dlaczego nie? Słuchaj.
Ale myślimy co? Przeszczep.
Stąd, stąd, tu.
A, ty, to jest dobry pomysł. I gdzie szukamy światła?
Tak.
Chcesz tam stanąć? Zobacz.
No nie wiem, chodźmy tam na chwilę.
Dawaj, zobaczmy. Ty, bo tu chyba nikt nie nagrywa. O, zobacz.
Zobacz, o wow. Nie wiem, tu wyglądamy trochę mrocznie.
Wow, o jak lew. Ale chuj. Mateusz Banasiuk, witam ciebie serdecznie.
<laughs> Witaj, witaj. Ciebie można przeklinać.
Kogo ty w listach grasz?
Ale to listy do M, tu się nie przeklina.
Można. A, no dobrze. Kogo ty grasz w tych listach, bo ja nie oglądałem jeszcze. Nie było pokazu prasowego.
Ale nie oglądałeś tej części, czy w ogóle żadnych?
W ogóle, ty, w ogóle.
Żadnych w ogóle listów nie oglądałeś?
Żadnej. Żadnej.
Skąd ty się urwałeś, człowieku, z choinki?
Z choinki.
<laughs> Nie no, jestem nową postacią, piąteczka przed nami. Wydaje mi się, że będzie naprawdę uroczo i magicznie.
<laughs> Ale powiedz mi, to jest zły charakter, dobry charakter, plot twist.
No popatrz na tę twarz, czy to może być zły charakter, no. Ten miły, sympatyczny, uśmiechnięty chłopiec.
Nie, ty jesteś dobry. Ale wiesz co, pogadam z tobą o innym filmie. Nie cudzołóż, nie kradnij.
<laughs>
Zajebiste.
Tak, dziękuję. Tam jest mrok, tam mamy mrok.
Kino Powiem ci, ty naprawdę lubisz to kino. Tarantino, Guy Ritchie, Fincher.
Oj, uwielbiam, uwielbiam i bardzo mi się podobało to, że tam mogłem być właśnie trochę mroczny, że wbrew temu, że mam taką sympatyczną aparycję, to tam zostałem...
Ale tam jesteś hard motherfucker.
Tam odzywa się we mnie mrok.
Mrok.
Mrok!
Dosłownie.
Behemoth!
Bo ty chyba i masz koszulkę Behemota w tym filmie.
<laughs> No mam przez cały film rzeczywiście i ten behemot nie tylko jest na koszulce, ale też w moim sercu, w sercu mojego bohatera.
Żonę masz popierdzieloną w tym filmie, brata tak samo.
Tak, dokładnie. A kto ma normalną rodzinę w tym kraju?
Ale... Nikt.
No właśnie.
Dokładnie, ale powiedz mi właśnie, to jest taki mały krok w kierunku rozwoju kina gatunkowego w Polsce? Nie cudzołóż, nie kradnij?
No rzadko jest tak, że reżyserzy mają szansę zrobić film po swojemu. Ale tutaj reżyser ogarnął świetny patent. Mieliśmy dużo prób, mało dni zdjęciowych, producentką była jego żona, więc wszystkie negocjacje jakoś były bezpośrednio, nie trzeba było długo czekać na maile.
Żona. I jest scenarzystą też listów do M.
Jest scenarzystą, zrobił całą obsadę, jest reżyserem, no i zrobił film taki, jaki chciał. Nie musiał z nikim negocjować, iść na żadne ustępstwa, po prostu to jest niegrzeczny film, bo mógł zrobić niegrzeczny film.
Ale te role będą przełamaniem twojego wizerunku?
Ja każdą rolą staram się przełamać mój wizerunek, no wiesz, kiedy zagrałem w Płynących wieżowcach, szukałem czegoś innego, szukałem mocnego charakteru, furioza, komedie romantyczne. Teraz listy do M. Wydaje mi się, że staram się jednak nie iść utartą ścieżką, tylko za każdym razem szukać na nowo.
Czyli w szóstce będziesz, Mateuszu.
Haha, nie wiem, chyba nie.
Jak tam twoja gra na perkusji? Powiedz mi, dałbyś radę tak zademonstrować?
Czasu brak.
Jako beatbox? A.
Tak, zobacz. A, beatbox.
Ja. Ale groove. Mateusz Banasiuk. Krótko zwięźle na temat.
Yo!
Wielkie dzięki, hej.
Dzięki. Listy do M? Nie, to już nie kradnij. W kinach.
Pozdrawiam, hej.
Pozdrawiamy.
No i super, jak